Wytrzyma tę konfrontację psychiczną. Kto lepiej opanuje nerwy na starcie? Znakomicie tym razem Łukasz Romanek, ale atak po zewnętrznej Duńczyka Niki Pedersena. Wysforuje się na czoło stawki, Kurmański z tyłu, ale on jest szybki, on będzie walczył. Już wyprzedza Petera Karlssona, bierze się za Łukasza Romanka, Zielonogórzanie wyjdą na podwójne prowadzenie, jeszcze jeden łuk, Kurmański blisko bandy, wychodzi na drugą pozycję. Czyżby miał się to okazać decydujący cios w tym spotkaniu, decydujący cios podopiecznych Zbigniewa Jądera. Niki Pedersen, podobnie jak w Rzeszowie, już najlepiej. Kurmański równie znakomicie, ma problemy chyba ze swoimi motocyklami, bądź jakieś kłopoty z dyspozycją Peter Karlsson, bo poza pierwszym wyścigiem jak na razie zawodzi. Te zmieniające się warunki atmosferyczne, zmieniające warunki torowe jak na razie wpływają korzystniej na Zielonogórzan. Pedersen przed szeroko jadącym Kurmańskim, Peterem Karlssonem i Łukaszem Romankiem, który nawiązał walkę przez dużą część tego wyścigu, ale teraz jest na ostatniej pozycji. Ten wyścig kończy się dubletem Z K Ż-u pięć do jednego i po jedenastu gonitwach gospodarze prowadzą już różnicą ośmiu punktów, trzydzieści siedem do dwudziestu dziewięciu, a daje to szansę